Nala. Po co idziesz? Po co? Wołałem cię. Do budy już! Natychmiast! Co powiedziałem? Słucha się teraz. Psy sobie wychodzą na górę. Ha! Ha, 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 ha! Kto pierwszy na górę wejdzie? Nala, właśnie. Siedź tutaj. Co powiedziałem? Gdzie miałeś być? Do budy proszę, już! Raz, dwa, trzy. Teraz mnie się słucha. A wszystkie dzieci, te małe pieski, do suki, do budy weszli. A. Do mamy, do suczki. Reksiu, siad, siad powiedziałem. Siad! Co ja powiedziałem? Jak się mnie słucha? Powiedziałem siad, to siedzi. Tak. Idź do budy. Już do siebie. Raz, dwa. Taki grzeczny. A te wszystkie tam siedzą. Dzieci, chodźcie. Pieski! Wszystkie wyleźli. Trzy. Trzy. Ha, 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 ha. Nala. Rodzina tygrysków. To taki belka położyłem, żeby mogły sobie wyłazić i skakać. Ha, ha, ha. Gdzie idziecie? Na dwór? Cała rodzina. Jest pies, ojciec, a tam są troje piesków, no i matka. Był jeszcze jeden piesek, czarny, ale zdech. Zostały tylko trzy. Jest pies i tamto dwie suczki. To teraz w sumie trzy, bo tam jest i starsza, duża. No co się patrzysz? No, ojciec z synem. O, ojciec, a tamto syn.